W Szczecinie trwa wojna pomiędzy nowymi i starymi władzami Pogoni. Alex Haditaghi rozpoczął krucjatę przeciw, jak to nazwał, pasożytom, złodziejom, kłamcom i nieuczciwym, skorumpowanym działaczom. Jarosław Mroczek wystosował oświadczenie odnośnie tej skandalicznej sytuacji. A oto jego treść. W związku z szeregiem wpisów pana Alexa Haditaghi, jakie ukazały się od dnia trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku do dzisiaj na platformie X, a także na innych portalach społecznościowych, jako cytowane wypowiedzi większościowego akcjonariusza Pogoni Szczecin S A, które dotyczyły mnie osobiście, informuję niniejszym, że wszystkie zarzuty mnie postawione są nieprawdziwe. Przez cały okres sprawowania przeze mnie funkcji prezesa zarządu spółki Pogoń Szczecin S A nigdy nie przeprowadziłem żadnego nielegalnego działania i nie działałem na szkodę klubu. To oświadczenie jest jedyną moją wypowiedzią publiczną w kontekście stawianych mi publicznie zarzutów. Nie chcę absorbować nikogo interesującego się Pogonią Szczecin swoją osobą i niezrozumiałą dysputą z panem Aleksem Haditaghi. Pogoni Szczecin jest potrzebny spokój i skupienie się na osiąganiu celów, które stoją przed drużyną. Nie mam żadnego wpływu dzisiaj na tę działalność, w związku z czym nie mam zamiaru w jakikolwiek sposób jej komentować. Jeśli mam swoje przemyślenia w tej kwestii, mogę je przekazywać bezpośrednio panu Aleksowi Haditaghi w prywatnej korespondencji, której zgodnie z zasadami przyzwoitości nie przekazuje się innym osobom w żadnej formie, czy to pisemnej, czy werbalnej. A pan Alex Haditaghi samodzielnie może podejmować decyzję, czy chce poznać moje spojrzenie na bieżącą sytuację Pogoni, czy po prostu usunąć taką korespondencję bez czytania. Informuję, że wszelkie sprawy sporne, jeśli od momentu tego oświadczenia się pojawią, będzie od tej pory prowadziła kancelaria prawna, której powierzyłem dbanie o wizerunek mój i mojej rodziny.